Testosteron to najważniejszy męski hormon, który działa w odwrotności do estrogenu, czyli jeżeli testosteron idzie do góry, to estrogen pójdzie do dołu, a jeżeli estrogen pójdzie do góry, no to testosteron idzie do dołu, no i one się wymieniają. I dzisiaj kontynuujemy ten film ostatni, który był o estrogenach, jak ich unikać, jak podwyższyć testosteron do 1000 nanogramów na decylitr, bo to jest nasz cel tutaj, tylko że wtedy mieliśmy bardziej takie powierzchowne te wszystkie informacje, takie, które no, w większości pewnie już słyszałeś. A dzisiaj zajmiemy się takimi już totalnie, totalnie rzeczami, o których na pewno nie słyszałeś. No i zapraszam do oglądania, bo naprawdę będzie dzisiaj ciekawie. Więc pierwszą rzeczą na naszej liście to będą ubrania. No i jeżeli oglądałeś wczorajszy film, albo po prostu interesujesz się tematem, no to wiesz, że takie coś jak plastik obniża testosteron. Estrogeny znajdujące się w plastiku znacznie obniżają testosteron. No i jednym z przykładów takiego plastiku jest właśnie poliester. Poliester, który znajduje się w koszulkach, w spodniach, w skarpetkach, w majtkach, we wszystkim dosłownie, jeżeli chodzi o odzież. No i jeżeli jesteś nieuważny, no to naprawdę będziesz miał strasznie obniżony testosteron przez ubrania. Więc jak temu zapobiec? Jeżeli idziesz na siłownię i masz takie typowe ubrania siłowniowe, takie śliskie, które czasami się elektryzują i w ogóle, no to wiedz, że to jest poliester i jeżeli pocisz się w takim ubraniu, no to naprawdę będziesz miał testosteron znacznie obniżony. Więc co zrobić, żeby uniknąć tego? No po pierwsze, zawsze, ale to zawsze sprawdzaj metki tego, co nosisz. Szczególnie koszulek i spodni, no i majtek. No bo to jest największa powierzchnia, która dotyka twojego organizmu. Pomyśl, jeżeli masz bluzę, która jest z poliestru zrobiona, no to ile dotyka? Odtąd do ręki, do końca. Tyle. A jeżeli masz koszulkę z poliestru, no to tyle dotyka. Całe plecy i cały przód. Więc chodzi tutaj o powierzchnię. I druga rzecz, tam gdzie się pocisz najbardziej, to wtedy przez pot ten estrogen przechodzi do organizmu. To jest ciężko wytłumaczyć, ale po prostu jak się pocisz w jakimś poliestrze, takiej koszulce poliestrowej, no to to naprawdę jest tragiczne dla ciebie. Więc pamiętaj, to nie jest naprawdę trudne, żeby jak masz koszulkę, wziąć, sprawdzić metkę, no jeżeli pisze 100% bawełna, 100% balwina, czy cotton, czy tam różne są po angielsku jakieś nazwy, czy tam po innych językach, wszędzie są napisane, jakieś 30 języków tam masz. Jeżeli zobaczysz 100% bawełna, no to możesz być pewny, że to jest dla ciebie bezpieczne. No i najlepiej też białe koszulki mieć, tak? Tak jak kiedyś było zawsze na WF biała koszulka. Skąd to się wzięło? No dlatego, że bawełna ogólnie jest biała. Więc taka koszulka jak moja nie ma tutaj żadnych barwników. No tutaj oczywiście niebieski albo czarny ma, ale główny kolor biały dominujący W ogóle to nie jest zafarbowane, no bo bawełna jest biała. Więc taka koszulka, która jest bawełniana i jeszcze nie ma żadnego barwniku tutaj, no tylko tu kawałek, no ma dosłownie o 99% mniej wszystkich estrogenów niż takie zwykłe poliestrowe koszulki, które są aż śliskie i pocisz się w niej i to przychodzi do organizmu twojego, no i to jest tragedia naprawdę, więc zawsze sprawdzaj metki, cokolwiek nosisz, bawełniane i to pomyśl, przecież to nawet nie ma żadnej różnicy w cenie. I ta kosztuje 10 czy 15, 20 zł, no i ta kosztuje 20 zł koszulka. Jeżeli kupujesz markową, to i ta kosztuje 50 i ta 50. Więc po prostu sprawdzaj, czy jest bawełniana, w domu noś białe, no i będziesz miał, to już ci podwyższy testosteron przynajmniej 20%. Ta jedna rzecz w przeciągu tam kilku miesięcy zdecydowanie podwyższy ci testosteron, szczególnie jak się pocisz, szczególnie na siłowni i szczególnie jak jest gorąco. Drugą rzeczą, która bardzo obniża testosteron i podwyższa estrogeny, no to jest otoczenie, w jakim się znajdujesz. A dokładniej mówiąc, taka ogólno pojęta feminizacja mężczyzn. No i głównym aspektem tego to jest brak rywalizacji, jeżeli chodzi o sport, jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, uczenie się, naukę, czy no po prostu nie ma żadnej rywalizacji. Teraz, jeżeli są nawet jakieś zawody, no to jak wyglądają typowe zawody teraz? Każdy dostaje co? Każdy dostaje za samo przyjście jakąś nagrodę, no i tyle tak naprawdę. I może pierwsze miejsce dostanie jakieś, nie wiem, czekoladę czy coś, a tak to każdy dostaje nagrodę pocieszenia. I nic za to nie ma. Wszyscy ci mówią, żebyś nie porównywał się do innych, nie walczył z innymi, każdy jest zwycięzcą i takie rzeczy. A to w ogóle jest nieprawda, bo ta osoba, która wygrywa, i teraz zapamiętaj sobie, jeżeli jest jakieś, powiedzmy, competition, jeżeli jest jakieś wyzwanie, jeżeli z kimś masz jakiś challenge, powiedzmy, no i w sporcie niech będzie, no i nie wiem, grasz w piłkę, cokolwiek, to ta osoba, tu jest poziom testosteronu zwykły, ta osoba, która wygra, ma o tyle podwyższony, a ta osoba, która przegra, możesz pomyśleć, że spadło jej, ale nie, ona ma po prostu o tyle podwyższony. Jeżeli chodzi o rywalizację, to ona jest dobra zarówno dla tej osoby, która wygra, jak dla tej, która przegra. Bo zdrowa rywalizacja, bezpieczna oczywiście, podkreślam bezpieczna, jest szczególnie dla mężczyzn bardzo dobra, bo to jest coś, co my od setek tysięcy lat robiliśmy. Cały czas była jakaś rywalizacja, czy to o jedzenie, czy to o zasoby, czy to o to, czy o tamto, czy o tamto. No i musimy, my potrzebujemy tego. Tak samo jak, nie wiem, wsiadasz na rower w wieku 7 lat czy 8 i chcesz jak najszybciej jechać i chcesz jechać szybciej niż twój kolega, to też jest rywalizacja. A jeżeli mama ci mówi nie, zwolnij, zwolnij, bo się coś złego stanie. No i przez całe życie potem tak żyjesz, że nie lecisz na maksa, bo coś się może stać. No i po prostu masz takie podejście w życiu, że jesteś taki przestraszony, że a co jeśli to, co jeśli tamto, no to jest taka feminizacja, która powoduje, że nie masz tej takiej odwagi w sobie, nie masz tego ognia takiego, który powoduje, no, że testosteron tak naprawdę powoduje ten ogień, no a żeby mieć ten ogień, musisz mieć wysoki testosteron, a żeby mieć wysoki testosteron, musisz mieć jakieś wyzwania, musisz podejmować jakąś rywalizację, więc nie bój się przegrać, to jest bardzo ważna rzecz. Nie bój się przegrać, bo pamiętaj, co pokazałem, ten kto wygrywa, ten kto przegrywa. Nie ma tak, że ten kto wygrywa tu, a ten kto przegrywa idzie mu w dół. On im idzie do góry, tylko po prostu temu kto wygrywa więcej. No bo on wygrał, on zwyciężył. A temu kto przegrał też idzie do góry, ze względu na to, że organizm musi stać się silniejszy, żeby następnym razem wygrać. Więc pamiętaj, zdrowa rywalizacja to jest coś bardzo dobrego, szczególnie dla mężczyzn młodych. Rywalizuj ile tylko możesz, oczywiście w ramach bezpieczeństwa. Takich, wiadomo, z zdrowym rozsądkiem. Ale naprawdę nie bój się rywalizować jako młody mężczyzna. To jest dla ciebie bardzo, ale to bardzo dobre. Trzecią rzeczą, która znacząco obniża testosteron i podwyższa estrogen, będzie stres. No i tutaj może nie aż tyle o estrogenie powiem, co o testosteronie i kortyzolu. Więc tak jak pokazałem, jeżeli tu mamy estrogen i tu mamy testosteron, to jeżeli estrogen idzie do góry, to testosteron do dołu, no i odwrotnie, wiadomo. Ale z kortyzolem mamy tak samo. Jeżeli kortyzol idzie do góry, to testosteron nam pójdzie w dół. Jeżeli kortyzol w dół, to testosteron do góry. Więc staraj się nie mieć za dużo kortyzolu. Co powoduje kortyzol? No jest to ogólnie pojęty stres. Stres, który jest taki, to się tak nazywa toksyczny stres. Czyli jeżeli powiedzmy, nie wiem, masz wyścig, jest jakaś rywalizacja i się stresujesz przed wyścigiem, bo chcesz wygrać, to to jest dobre. Ale jeżeli przychodzisz do domu i się stresujesz przez cały dzień, czy cały tydzień, czy cały miesiąc, bo masz sprawdziany, masz to, tu masz tamto, tu rodzice się coś czepiają ciebie, tutaj masz to, tutaj, no jeżeli cały czas coś się złego dzieje, no to wtedy będziesz naprawdę miał problem z tym. A jeżeli będziesz trzymał ten testosteron swój, ten kortyzol w ryzach dobrych, nie będziesz aż tak się w tym wszystkim przejmował, nie będziesz tego brał sobie do głowy, no i nie będziesz tak się stresował, to wtedy testosteron od razu wystrzeli do góry, bo oni działają tak o, w taki sposób. Jeden idzie do góry, drugi idzie do dołu, no i vice versa. Więc pamiętaj, żeby się nie stresować za bardzo, kortyzol trzymać w ryzach, oczywiście, no trzeba czasami się postresować, no bo jak jest coś ważnego, no to musisz, ale generalnie staraj się nie za wysoki mieć, no i to Ci bardzo pomoże w podwyższaniu testosteronu.
A jeżeli chcesz dowiedzieć się wszystkich potrzebnych Ci informacji i tak naprawdę dogłębnie już wejść w temat testosteronu i budowania idealnej sylwetki, to pierwszy link w opisie to jest mój kurs, jeżeli chodzi o właśnie idealną sylwetkę, w jaki sposób mieć świetne mięśnie. Jest właśnie 50% przeceny, bo jest tak zwany pre-order, czyli jak skończę robić ten kurs, to po prostu cena wzrośnie dwukrotnie, bo naprawdę jest pełno wartości w nim, więc niedługo już zostanie skończony ten kurs i będzie dwukrotna cena, więc teraz możesz go zgarnąć za pół ceny. Pierwszy link w opisie i zapraszam. Kolejną rzeczą, która naprawdę obniża testosteron i niszczy cię od środka jako mężczyznę, to jest niepodążanie za marzeniami swoimi. Czyli jeżeli masz jakieś marzenie, jeżeli masz jakiś cel w życiu i nie dążysz do niego, no bo powiedzmy boisz się, twoje marzenie to jest, żeby, nie wiem, zawsze marzyłeś, żeby zostać strażakiem, niech będzie, a jednak się bałeś i poszedłeś pracować w jakimś biurowcu zwykłym, no to to będzie naprawdę złe dla ciebie. Jeżeli twoim marzeniem było właśnie zbudowanie idealnej sylwetki, a boisz się pójść na siłownię, bo nikogo tam nie znasz, bo pierwszy raz boisz się i w ogóle, i w ogóle, jesteś przestraszony, no to to będzie złe dla ciebie. I nie tylko, że nie zrobisz tych treningów, nie będziesz miał mięśni, ale też takie psychologiczne to będzie dla ciebie źle, na psychę działało, no bo nie zrobiłeś czegoś, co mogłeś zrobić. Pamiętaj o tym, że strach to jest obawianie się, to jest tylko emocja, a odwaga to jest decyzja. Czyli jeżeli ja boję się pójść na siłownię, powiedzmy, bo jest to, nigdy nie szedłem jeszcze, pierwszy dzień mój i się obawiam tego, ale pójdę tam, to to jest dopiero odwaga. Odwaga jest tylko wtedy, gdy boisz się czegoś, ale i tak to zrobisz. To wtedy jest dopiero odwaga. No a jeżeli nie boisz się, to jak możesz być odważnym? Nie możesz być odważnym, musisz się bać i musisz to przezwyciężyć po prostu. Więc jeżeli się boisz, to dobrze. To wcale nie jest źle. Po prostu przezwycięż to, przemóż się, musisz tak się zebrać w sobie i pójść na tą siłownię, zrobić to albo zrobić tamto, żeby osiągnąć to, co chcesz osiągnąć. No i to wtedy bardzo podniesie twój testosteron, więc podążaj za marzeniami swoimi, no bo to jest to, co musisz w życiu robić, bo pamiętaj, kiedyś każdy z nas już zakończy swoje życie i umrze po prostu. Więc no, albo możesz to teraz zrobić za życia, albo nigdy. No i potem co? Mając 70, 80, 90 lat, chcesz żałować tego, że nie podążałeś za swoimi marzeniami, że nie zrobiłeś tego, o czym zawsze marzyłeś, bo co, bo się bałeś? Przecież potem będziesz tego żałował. Będziesz absolutnie żałował tego, że no nie odważyłeś się. A jeżeli teraz podejmiesz świadomą decyzję, że pomimo, że się boisz, to jednak idę, lecę, uda mi się, no to wtedy to będzie nie dość, że będziesz zadowolony, będziesz miał świetne życie, to jeszcze będziesz miał wyższy testosteron.
No i idealnym przykładem takiej feminizacji może być to, jak wygląda klasa w szkole. No pomyśl sobie, wszyscy siedzicie równo w rzędzie ustawieni, jak mrówki jakieś. No i co, i chcesz powiedzmy wyjść do toalety, to co, musisz podnieść rękę i zapytać się, przepraszam, a mógłbym do toalety pójść? I nauczyciel może odmówić ci i powiedzieć, nie, nie możesz, i czekaj do przerwy. I przecież to jest tak absurdalne, co się teraz dzieje. Musisz pytać, prosić o pozwolenie, o wyjście do toalety, musisz o wszystkich się o wszystko pytać, musisz prosić ludzi dosłownie, żeby pozwolili ci zrobić podstawowe fizjologiczne rzeczy. No i dosłownie to nie ma żadnego takiego, nie ma żadnej odpowiedzialności za nic, bo wszystko jest tylko przekładane na innych. Jeżeli ja chcę decydować o samym sobie, no to dosłownie nie mogę tego zrobić, bo ktoś stoi nade mną i rozkazuje mi, pokazuje palcem, co ja mam robić. Ja nie mogę żyć tak, jak ja chcę i mieć ten mój testosteron wysoki, bo ja go chcę, tylko muszę się innych słuchać, podporządkowywać się innym, no i oni mają ten testosteron, on dla nich idzie, a nie dla mnie. Pamiętaj, że jeżeli ty masz, powiedzmy, nie wiem, 500 testosteronu teraz i ktoś ci cały czas rozkazuje, to najczęściej będzie tak, że ta osoba ma właśnie wyższy, bo ona w takiej hierarchii jest wyżej niż ty. Ty jesteś tutaj, ta osoba jest tutaj. Więc jeżeli ona ci cały czas rozkazuje i ty robisz to, to i to i tamto, to ty masz niższy testosteron, no bo ona jest, co to nie ona, ta osoba, nie? A jeżeli ty w końcu pójdziesz do góry i się wzniesiesz, albo jeszcze wyżej i to ty będziesz nad tą osobą, no to wtedy ty będziesz miał wyższy testosteron. To jest ciężko w realnym życiu zrobić, ale no, najłatwiejszym ogólnie sposobem to jest zmienić swoje środowisko po prostu. Jeżeli chodzisz do szkoły, w której po prostu no, nie podoba ci się, no jest straszna feminizacja, jest takie antymęskie, antytestosteron, wszystko, to zmień tę szkołę, wywalony po prostu w nią i tyle. Albo zmień swoją grupę przyjaciół czy kolegów, no bo oni nie rozumieją tego, powiedzmy, nie? Masz znajomych, którzy w ogóle są przeciwko siłowni, przeciwko ćwiczeniom i przeciwko tym wszystkim, a ty chcesz się zmienić, to to jest twoja decyzja. I ty masz prawo, jesteś w stanie zrobić to, bo to ty tutaj decydujesz, bo to ty jesteś tym, który dowodzi swoim życiem. No i jak już jesteśmy na temacie siłowni, no to oczywiście chyba nie muszę przypominać, że siłownia to jest numer jeden rzecz, jeżeli chodzi o taką typową męskość, bo to i zbuduje twoje mięśnie, i poprawi twój nastrój, i humor ci poprawi, no i będziesz miał lepszy sen, będziesz miał no, znajomych może na siłowni, może nawet dziewczynę na siłowni poznać. No siłownia to jest idealna rzecz, jeżeli chodzi o taką typową męskość i testosteron. A w ramach siłowni też warto wspomnieć o tym, że pocenie się, w oczywiście zwykłej koszulce bawełnianej, nie jakiejś Z poliestru czy z czegokolwiek, bo tam różne są jakieś chemiczne związki, ale ja mówię poliester, żeby było łatwiej, no to pocenie się takie wyrzuca z organizmu wszystkie te estrogeny. I to było właśnie badanie jedno zrobione. Ja często nie mówię o badaniach, no bo ja lubię, jak ktoś mi po prostu mówi, która rzecz jest dobra i ja wtedy to robię i mam efekty. Więc ja lubię słuchać po prostu jakiejś wiedzy, a nie linkować badania i tutaj mówić o tym, że o, to było 33%, to, to, to. Ja nie lubię takich rzeczy, ale tutaj akurat to się przyda. Więc było badanie, które mierzyło i badało, gdzie jest w organizmie najwięcej estrogenów u mężczyzny i mikroplastiku. No i okazało się, że największe stężenie mikroplastiku, dziesięciokrotnie większe niż w tej drugiej rzeczy na liście, było w pocie. Jak człowiek się pocił, to tam, powiedzmy, nie wiem, biegasz, czy jeździsz na rowerze, czy cokolwiek robisz i się pocisz, cały jesteś spocony, to wtedy wszystkie te estrogeny i mikroplastik z ciebie wychodzą, bo ty się pocisz, no i z organizmu to wychodzi. Tak samo właśnie estrogeny. Też te chemiczne związki, które to nie są dokładnie estrogeny, ale to są chemiczne związki, które tak udają estrogen, które tak samo działają jak estrogen, to jest chemiczne, ale to jest takie, no to jest po prostu mimikują estrogen, tak to powiem, i one też są wtedy wywalane z organizmu, więc jeżeli chcesz pozbyć się mikroplastiku i estrogenów, no to na siłowni dużo się poć, chodź w, powiedzmy, koszulce, nie wiem, jest lato, idź pobiegaj przez godzinę, dwie, czy na rower pójdź na cały dzień, powiedzmy, czy na pół dnia z rodziną i wtedy jak się naprawdę spocisz, czy ze znajomym, czy kimkolwiek, jak się naprawdę spocisz, no to wtedy cały estrogen praktycznie wyjdzie z ciebie, bardzo dużo mikroplastiku, no i to ci pomoże podwyższyć jeszcze bardziej testosteron. Ostatnią rzeczą na naszej liście, równie ważną, będzie to, żebyś często czyścił swój pokój, szczególnie z kurzu. Bo czym w ogóle jest kurz? Jak myślisz? Jakbyś tak się miał teraz zastanowić. No bo myślisz pewnie, że to jakieś są, nie wiem, zanieczyszczenie może być, czy jakieś, no nie, nawet nie wiadomo, co to jest. Ale teraz ci powiem, co to jest. To są głównie dwie rzeczy. Pierwsza to jest martwy naskórek, normalnie z twojej skóry, dosłownie, bo tutaj jest martwy naskórek, no ręka, cała skóra to jest tak naprawdę martwa z zewnątrz. No i ten martwy naskórek, który się odkleja i odchodzi, to on wszędzie po prostu lata, więc to jest jedna rzecz z kurzu, martwy naskórek. A druga rzecz, no to niestety to jest plastik i mikroplastik. Takie malutkie drobinki plastiku, które wszędzie latają w powietrzu, no i zatruwają twoje środowisko, no i obniżają ci testosteron, więc czyść te półki, to naprawdę to nie jest taka rada, no trochę to może brzmieć jak rada takiej babci typowej czy dziadka, który mówi ci, wiesz, miej czysto w pokoju, ale naprawdę tak jest, uwierz mi. Tam jest pełno estrogenów i mikroplastiku, które no strasznie obniżą ci testosteron, jeżeli będziesz to wdychał przez cały dzień, przez całą noc, więc no przynajmniej raz w tygodniu weź jakąś szmatę mokrą, powycieraj te kurze wszystkie, Idź to umyj i będziesz miał naprawdę czyste w końcu powietrze. Możesz też oprócz tego mieć jakieś kwiaty w pokoju. Ja mam na przykład sansewierię, które są najlepsze, jeżeli chodzi o oczyszczanie powietrza i zabieranie z niego wszystkich tych złych rzeczy, zanieczyszczenia. No i to też podwyższa testosteron, więc pamiętaj, żebyś miał czysto w pokoju, no bo to jedna rzecz, że w tym kurzu jest dużo mikroplastiku i estrogenów, no a druga rzecz, że jaki poważny mężczyzna ma syf w pokoju, powiedz. Czy widzisz, jak mój pokój teraz wygląda? Tu są poukładane ładnie książki, tutaj jest mój kurs odpalony, łóżko pościelone, wszystko, tu jest stojak do podciągania się, wszystko jest tak, jak powinno być, wszystko jest na swoim miejscu, więc tak powinien prawdziwego mężczyzny wyglądać taki naprawdę czysty pokój. No i tak samo powinieneś mieć ty, żeby mieć wysoki testosteron. Więc teraz na zakończenie trzy najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o podwyższenie testosteronu. Pierwsza rzecz to będzie tylko i wyłącznie chodzić w bawełnianych ubraniach, no i staraj się jak najbardziej unikać jakichkolwiek plastików, mikroplastików, no i wszystko, co wcześniej było wspomniane. Druga rzecz to jest zdrowa rywalizacja. No, musisz mieć dużo rywalizacji w swoim życiu, żebyś miał wysoki testosteron, no bo to jest dosłownie to, co powoduje wzrost testosteronu. A trzecia rzecz, no to będzie, żebyś dużo się pocił, no bo w pocie, właśnie jak się pocisz w bawełnianej koszulce, albo bez koszulki nawet, to wtedy cały ten estrogen, cały mikroplastik wychodzi z ciebie, no i pozwala to ci mieć bardzo, ale to bardzo dużo testosteronu. No i dzięki wszystkim tym radom, które dzisiaj widziałeś i dodatkowo w ostatnim filmie, tamten miał takie bardziej podstawowe, tu były bardziej takie zaawansowane rzeczy. Jeżeli posłuchasz się tego, to naprawdę obiecuję ci, że możesz osiągnąć 1000 nanogramów testosteronu albo nawet więcej w dosłownie kilka miesięcy, więc przynajmniej podwojony testosteron możesz mieć dzięki tym filmom. No i nie ma za co i do następnego.